Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Minecraft 1.14 Prerelase 4. Jeszcze jakieś 2 dni temu były te... Jeszcze jakieś 2 dni temu były snapshoty. Znaczy ten Prerelase 3. Ale wtedy nie mogłem za bardzo nagrywać, bo no wtedy miałem jeszcze egzaminy. Bo ja teraz pisałem egzaminy z ósmej klasy po prostu. No i wczoraj pisałem ten właśnie angielski, ósma klasa. W sumie nie był trudny, najgorsza była matma. Ja bardziej z takich nauk humanistycznych jestem taki. Bardziej łatwiej mi idą po prostu. No to co? To będzie świat, znaczy seria no, na survivalu, taka na luźno prowadzona, nawet nie wiem, czy w ogóle ją będę prowadził do końca, taki pierwszy odcinek nagram. Jak będzie dużo wyświetleń, lajków, komentarzy czy coś tam, no to będę ją dalej kręcił, po prostu ten. Zależy mi na opinii po prostu widzów i ogólnie to widzę, że zrespiłem się w nie tak złym miejscu. Wszędzie las. Tam jest... A no tak, nie mam Optifine'a, bo jest snapshot. Przyzwyczaiłem się do korzystania z Optifine'a i shaderów ogólnie. Sobie niedawno ściągnąłem. Bez tego się nie da żyć, bez tego po prostu. Jak się już człowiek do czegoś przyzwyczai, to potem bez tego żyć nie może. Po prostu. Tak jest ze mną i Optifine'em po prostu. No i daje też pelerynkę. Optifine. Ale trzeba chyba twórcę opłacić, żeby dostać tą pelerynkę. Nie wiem. W sumie nie wiem. No pozbieramy sobie trochę drewna. Oczywiście, ponieważ trzeba szanować środowisko, zaraz sobie zasadzimy tutaj sadzonkę. Proszę bardzo.
Myślę, że tych 15 kłód drewna mi starczy. Do końca zetnę to drzewo ręką potem. W ogóle Minecraft. Ścinasz drzewo ręką. Klocki potrafią wiszeć w powietrzu. I się na ciebie nie zwalają. Dobra. Deski. Więcej patyków, więcej. Dobrze, 16 patyków starczy. I teraz kopiemy taką małą, prowizoryczną kopalnię. Ale zapomniałem, jaki my mamy regenerowanie chunków. Czemu mi się na 14 przestawiło? Zawsze jak zmieniam wersję, to mi się przestawiają ustawienia. Tylko niektóre ustawienia. Tym wszystko jest chyba ok. No tak. Dobra. Nie wiem w ogóle, czy będzie mnie słychać na nagraniu. Bo jak sobie słuchałem ostatnie nagranie, to widziałem, że no po prostu słabo ze słyszeniem mnie. Słabo mnie słychać czasami po prostu. A to nie jest wcale tak, że mam jakiś tani mikrofon z Biedronki, że mnie tak słabo słychać, tylko po prostu za daleko mam go od siebie pewnie. Bo ja mam mikrofon, nie wiem jakiej nazwy, ale jest na nim napisane MXL 440, taki mikrofon. A tak, siekiera, motyka. W sumie nie wiem po co motyka, ale zaoram sobie ziemię od razu. W ogóle, czy ktokolwiek, kiedykolwiek skraftował diamentową motykę? No chyba nikt. Ja nie znam takiej osoby. A nie, znam. Mój brat, który próbował stworzyć miecz.
Czy ja mam w ogóle... Tak, mam normalny. Bo mi głód jakoś nie spada i pomyślałem, że pewnie pokojowy mam. Ale z drugiej strony się prawie nie ruszam. Dobrze. Mogę też zabić sobie tą rybę, żeby mieć już jedzenie jakieś. O, ryba! Weź mi nie utrudniaj. To jest łosoś. Surowy łosoś. Tutaj widzę też od razu owce. No. Słyszałem o critical hicie, że jak się skacze, no to można zadawać więcej obrażeń. Dobra, więcej owiec już nie będę zabijał, bo mam już wystarczająco dużo. Mogę ze dwie krowy jeszcze ubić. W sumie chyba nawet lepiej będzie bić siekierą. 9, ale połowę wolniejsza. W sumie to praktycznie na jedno wychodzi, bo tutaj zadam dwa obrażenia w tym samym czasie. Nie. Tutaj... Nie. To jest... Tutaj zadam dwa obrażenia w tym samym czasie, co tutaj zadam jedno. Ale tu jest 5, a tu 9, ale na jedno wychodzi praktycznie. Jakby to zaokrąglić do 10. Jeszcze sobie może mięsko od nich pozbieram. Baraninę dodali. Dobra, tyle starczy. Jeszcze zginę z całym mięsem i... Jeszcze z całym mięsem będę zginął, zginę i będzie. Tragedia narodowa po prostu. Zginęłem z całym mięsem. Kury tu są też. To jest... Au, kopalnia. No, dobrze, dobrze, dobrze. Fajnie, że tu trafiłem, bo sobie od razu węgiel wykopiemy. No tak, dobrze. Chyba teksturę kamienia zmienili na taką bardziej realistyczną nawet. A! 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 A!
Dobra, to ja tam nie idę. Przynajmniej dopóki sobie nie ogarnę zbroi. Zamiast tego sobie upiekę mięso. Tym węglem, co zdążyłem wykopać. I trzeba się rozejrzeć za jakąś miejscówką do spania, bo zaraz się będzie ściemniać. Może nie tak blisko kopalni. Okej, było małe cięcie, ale musiałem po prostu znaleźć jakąś miejscówkę, już się zrobiło ciemno. Przeniosłem oczywiście swój piec, jak widać tutaj. Przeniosłem mięsko, przeniosłem węgiel. I teraz po prostu wykopię sobie taką małą norę, w której po prostu się prześpię. Mam dość drewna. A znowu muszę kolejnego workbencha wbudować. Chyba to już trzeci w tym odcinku. No, oszczędny to ja nie jestem. To jednak trzeba mi przyznać. Bruk. Na razie tak się zabawimy. O nie, szkielet tu idzie. Szkielet tu idzie, ale tu nie wejdzie. Więc spokojnie możemy się nie martwić. To, że on tu wlezie. Gdzie on jest? Słyszę, jak trzęsie tymi swoimi kościami po prostu. Aż bym sobie wilka oswoił i po prostu, żeby go pogryzł. Dobrze, na razie budujemy takie prowizoryczne łóżko. Jakiś bez wziąłem. Zebrałem. Zobaczmy. Karmazynowa wełna. Jaka karmazynowa? To przecież jest różowy. Dobra, będę spał na różowym łóżku. Niech będzie. No, i już dzień jest. Niech ten szkielet się pali. Nawet go nie ma chyba tu. Nie wiem. Ważne, że mamy już spawn pointa. Ogólnie w fajnym miejscu całkiem wziąłem sobie swój Swój domek, bo jak widzicie tutaj niedaleko jest kolejny las grzybowy. Ogólnie tutaj jest... Jakbym miał to pokazać na... Najlepiej by było to pokazać na Rei's Minimap, takim modzie na przykład, który pokazuje nam mapę po prostu. To najlepiej by było pokazać, ale jako że no nie ma Forge'a 1.14, bo nawet ta wersja jeszcze nie wyszła, no to trudno. W ogóle tego mięsa sobie nawet nie upiekłem, ale mam tu bewsztyki jeszcze. Pożyję sobie na bewsztykach. Teraz idę do... O, przepraszam, koniu, przepraszam. Teraz idziemy po prostu do tej kopalni, którą znalazłem na początku. Ła! Ojejku, ale tu głęboko. No i ogólnie stąd chyba nie wylezę, ale przydałoby się zjeść mięso. Dobra. Widać, że nie wszystkie tekstury zostały zmienione, ale te, co zostały zmienione, są po prostu ładne. Po prostu wyglądają lepiej. Ten kamień wygląda lepiej. Lepiej niż tamten kamień, który był taki gładki po prostu. Ten wygląda jak kamień bardziej. Chociaż zgaduję, że dalej są te tekstury robione w rozmiarach 16 na 16. Chociaż sam nie wiem w sumie, ile mam FPS-ów. 380, 400 FPS-ów mam. Na poprzednich wersjach chyba też miałem właśnie 400 FPS-ów. Po prostu ja i niektórzy gracze pewnie by chcieli, żeby w końcu Minecraft miał tekstury w lepszych rozdzielczościach, na przykład 64 na 64 albo 32 na 32. Jasne, można wgrać tekstur packa, no ale w sumie W sumie to by było chyba nawet lepiej. Ale z drugiej strony wtedy po prostu Minecraft stałby się grą, która byłaby obciążeniem dla tych, którzy posiadają słabe komputery. Bo teraz jest taką grą, którą można pewnie nawet odpalić na komputerze szkolnym po prostu, albo w biblioteki szkolnej, która pamięta czasy Nokii 3310 i po prostu ten Minecraft by na tym komputerze z epoki Nokii 3310 pewnie by działał. Po prostu dobrze. Działałby. A tak to nie wiem, jakby to wyglądało. Gdyby Minecraft był bardziej wymagający. Pewnie by się stał po prostu drugim Wiedźminem. Ale questy do Minecrafta to już też można by było dodać. Tyle propozycji. Tyle ciekawych rozwiązań. Dobrze, może zetnijmy sobie jakiegoś muchomora. Cokolwiek z tego dostaję. Może używam złego narzędzia. Nie. To o co tu chodzi? Czemu nie dostaję muchomora z muchomora? Kolejny wielki kanion Colorado. Myślę, że odpowiednim wyjściem by było teraz po prostu... Au! Gdzie jest żelazo? Tu jest żelazo. W ogóle ciekawe jest to, że ja... Au? Żelazo? Nie. Ja miałem trójkę z fizyki. Co to jest au? Au to jest chyba żelazo, no nie? Au to jest żelazo? Chyba żelazo. Miałem trójkę z fizyki. Na półrocze. Powinienem wiedzieć. Nawet na trój z fizyki. Znaczy nie z fizyki, tylko chemii. Jeju. Ale z fizyki też.
Całe szczęście, że mam drugi kilof. Bo bym już się stąd nie wykopał. Ale muszę zapamiętać, żeby po prostu zrobić kolejny. Nie wolno ruszać się do kopalni bez zastępczego kilofa. Creeper! Cześć, Creeper! O, mamy już 24 żelaza, czyli możemy sobie zrobić zbroję. Ale ja bym sobie zrobił na razie pochodnie. Żebym wiedział, gdzie chodzę. Praktycznie nic nie widzę. No. O, a tu kolejne żelazo. Tylko mam nadzieję, że... Szkielet? Nie, nie wolno, nie wolno. Nie wolno, szkielet. Wiem, że zaraz tu... O, creeper próbuje do mnie wejść przez wodospad, ale nie może, bo nie wiem, nie potrafi. Nie wiem, ja mu tu utrudnię. Niech spadnie. Wykopię sobie jeszcze te 4 dodatkowe żelaza, żeby mieć żelazną siekierę i miecz. 5 nawet. To będzie żelazna siekiera i miecz. Enderman. Spokojnie. Żeby było wiedzieć, z której to strony odchodzi. No dobra, ale myślę, że chyba już tyle nagrania wystarczy ogólnie. Jeszcze tylko się wydostanę z tej kopalni może. Po tych kamiennych murkach, to znaczy po tych kamiennych mostach, które sam zbudowałem. Granitem się może podsadzę, bo kobel jest zbyt cenny. Wezmę go na budowę domu. Nie. Ej, okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Koniecznie dajcie znać o tym, co sądzicie o tym, czy powinienem nagrywać do końca serię, czy też nie. Jak nie, no to po prostu zostanie ten jeden odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie najprawdopodobniej w kolejną niedzielę albo po prostu szybciej. F8? F8.